Witam serdecznie w trzecim już odcinku pierwszego w Polsce podcastu o przedłużaniu włosów. Nazywam się Ewa Owsiany i prowadzę w Bielsku-Białej wyspecjalizowany właśnie w tym temacie salon bbXtend. Podcast nagrywam, by odczarować złą sławę branży poprzez edukowanie, ukazywanie błędów i dostarczenie rzetelnej wiedzy. Przydatny będzie zarówno dla osób, które są potencjalnymi klientkami, jak i dla koleżanek i kolegów po fachu. W tym odcinku opowiem Ci, na co zwrócić uwagę podczas wyboru osoby, której powierzysz swoją głowę. A jeśli sama jesteś stylistką lub sam, oczywiście, bo faceci wiem, że też to robią, możesz wyciągnąć z tego wnioski, by lepiej pracować i wzbudzać większe zaufanie spośród klientów. Zapisałam takie jedenaście punktów, które ułożyłam w kolejności zgodnej, że tak powiem, z robieniem researchu w tej kwestii. Punkt pierwszy to zdjęcia, no bo od czegoś trzeba zacząć, więc wiele osób zaczyna od przeglądania oczywiście internetu, Instagrama, Facebooka. Zwróć uwagę, czy fotografie, które są zamieszczone na stronie tej osoby, możesz zweryfikować jako jej własność, bo zdarza się, że niestety zdjęcia są kradzione. Tutaj polecam na przykład zapisanie obrazu i wyszukiwanie, tak się właśnie nazywa dokładnie, wyszukiwanie obrazem na stronie Google, na wyszukiwarce Google. Jak to zrobić? Sprawdź sobie w internecie, wpisując to hasło, na pewno znajdziesz bardzo prostą instrukcję. Dzięki temu, wrzucając dane zdjęcie, sprawdzisz, czy ktoś inny się takim samym zdjęciem nie posługuje. Także tu polecam taką metodę. Poza tym popatrz, czy będziesz w stanie znaleźć wiele zdjęć łączeń danej osoby, to znaczy wyprodukowanych przez daną osobę, bo tutaj łączenia są, uważam, jedną z najważniejszych kwestii w przedłużaniu, bo z wierzchu wszystko zawsze, prawie zawsze <laughs> wygląda ładnie. Oglądając zdjęcia po zabiegu, zwróć uwagę, czy włosy są tylko kręcone, czy falowane, czy znajdziesz też zdjęcia włosów prostych, bo po tym jak wyglądają końce, a końce właśnie zobaczysz najwyraźniej, jeśli włosy są wyprostowane, powinny być gęste, powinny ładnie wyglądać, powinny być równe, dobrze przycięte, tak żeby nie odznaczały się pojedyncze pasemka. Niestety często na takich włosach, na zdjęciach włosów przedłużanych możesz zobaczyć takie właśnie buble, że tak powiem, błędy w pracy. Oczywiście sam fakt, że ktoś wrzuca zdjęcia falowanych włosów czy kręconych, nie musi świadczyć o tym, że coś jest nie tak, ale weź to pod uwagę, ponieważ właśnie takie stylizacje potrafią przykryć błędy, potrafią zamaskować błędy kolorów i, i tego typu rzeczy. Popatrz, czy dana stylistka na przykład nie oznacza swoich klientek. Wtedy będziesz mogła sobie wejść na dany profil tej osoby, zobaczyć, jak te włosy prezentują się na co dzień, może ma jakieś filmy, Wtedy jesteś w stanie bardziej, bardziej rzetelny obraz tych, tych prac zobaczyć. To jest bardzo fajny patent. Tak więc myślę, że tutaj już, już jeśli chodzi o zdjęcia, to, to wszystko co najważniejsze już powiedziałam. Może wpadniesz na jakiś inny jeszcze pomysł z tym związany. Miło by było, gdybyś dała mi znać. To może gdzieś tam dodam w przyszłości. Kolejny dla mnie, uważam, ważny aspekt jest to kwestia zarejestrowanej działalności. Z tego bezpośrednio wynika potem możliwość otrzymania rachunku, który to oczywiście jest podstawą do reklamacji, jeśli coś pójdzie źle. Dodatkowo, jeśli osoba jest osobą na działalności handlowej, będzie uchwytna potem w razie jakichś problemów. Jeśli zdecydujesz się na osobę, że tak powiem, no name z O L X-a czy z innego ogłoszenia tego typu, no szansa, że, że znajdziesz potem tą osobę, jeśli coś będzie nie tak, jeśli wyrzucisz pieniądze w błoto, no może być bardzo, bardzo mała, wręcz granicząca z niemożliwością. A pamiętaj, że musimy zabezpieczyć się na złe chwile, a nie tylko na dobre. Trzecim punktem, bardzo ważnym dla mnie w, w wyborze stylistki jest metoda, którą pracuję. Tutaj nie będę się już może rozwodzić nad, nad tym tematem. Przeczytasz to, posłuchasz tego w odcinku pierwszym tego podcastu, gdzie właśnie mówię o metodach. Będzie jeszcze kolejny odcinek, w którym będę porównywać metody i mówić o nich szczegółowo. Być może nawet tam każdy, każda metoda będzie miała osobny odcinek. Powiem tylko tyle, że metoda jest bardzo istotna z tego względu, że ona ma właśnie bezpośredni wpływ na Twoje włosy, a chcemy, żeby założenie, doczepianie włosów nic nie zrobiło Twoim własnym, bo to jest, uważam, jedna z ważniejszych rzeczy, jeśli nie najważniejsza w ogóle. Punkt czwarty to włosy. O włosach możesz posłuchać w odcinku numer dwa. Tu już też nie będę więcej mówić poza tym, że dobrej jakości włosy są po prostu dobrymi włosami, które będą pięknie wyglądać i długo Ci służyć. Piątym punktem, na który powinien zwrócić uwagę, są to konsultacje. Czy w ogóle są przeprowadzane, bo są osoby, które Cię przyjmą, że tak powiem, z biegu, może nawet z ulicy. To też na tym się zastanów, czy, czy ktoś ma faktycznie klientki, czy może tak właśnie liczy na jakieś pojedyncze, że tak powiem, strzały. To też świadczy o, o jakości wykonywanych usług, czy ktoś ma stałe klientki i tak dalej. Wracając, bo trochę odbiegam od tematu, konsultacje, czyli spotkanie, na którym porównujecie swoje, ty porównujesz swoje oczekiwania jako klientka, a osoba, która ma ci te włosy przedłużyć, musi skonfrontować się z tym, czego ty chcesz i zaprezentować ci to, co można zrobić na twojej głowie, bo nie zawsze każdemu da się zrobić wszystko. Także to jest bardzo ważne. Zwróć uwagę, czy ta osoba cię będzie zadawać jakieś pytania, o co będzie pytać, czy to są jakieś sensowne pytania, czy może zapyta tylko, dokąd chcesz włosy i powie ci, ile one będą kosztować. Także na to naprawdę zwróć uwagę. Unikniesz wielu rozczarowań, może problemów i, i tutaj jest, jest dość ważna kwestia, uważam.
Punkt szósty, który nie jest konieczny, aczkolwiek umieściłam go tak właśnie prawie że w połowie. Jest to kwestia tego, czy dana osoba jest tylko i wyłącznie osobą mobilną, świadczy usługi w, w domu klientki, czy ma stacjonarny salon. Tak jak mówię, nie jest to konieczność, bo, bo nie mówię, że osoby, które dojeżdżają do klienta, mają gorszy serwis, ale tutaj za stacjonarnym salonem przemawiają dwie rzeczy. Po pierwsze, będziesz mogła znowu w razie problemów złapać, że tak powiem, delikwentkę, bo jeśli ktoś jest tylko i wyłącznie mobilny, może zmienić numer telefonu tak naprawdę, może zniknąć, zmienić imię na ogłoszeniu i potem takiej osoby nie znajdziesz. A jeśli ktoś ma salon, no to szansa, że się zwinie, jest dużo, dużo, dużo mniejsza. Oraz wygoda, jeśli chodzi o przeprowadzenie zabiegu i dla ciebie, i dla stylistki. Bo prawda jest taka, że dużo wygodniej jest, jeśli masz odpowiedni fotel, odpowiednie miejsce, przestrzeń, przybory, bo nie każdy będzie wózek i to wszystko ze sobą woził. Miejsce kontaktów, gdzie będziesz podpi- gdzie będzie podpinane zgrzewarka, czy tam cokolwiek innego, w zależności od metody. To tak naprawdę ma dość spore znaczenie. Siódmy punkt, tutaj właśnie zależny od tego poprzedniego, być może tu nie będzie, znaczy tu bym też trochę podciągnęła, bo tutaj chciałam powiedzieć o organizacji pracy, więc to niekoniecznie musi być e, tylko odnoszone do, do stacjonarnego punktu. E, jednak punkt ten zatytułowałam Wygląd salonu, więc nie chodzi o to, że to miejsce ma ociekać złotem, ma być po prostu piękne, różowe, nie wiem, cekiny, brokaty, nie wiadomo co jeszcze i, i po prostu najdroższe wyposażenie, ale chodzi przede wszystkim o to, czy jest czysto, czy jest schludnie, czy jest wszystko zdezynfekowane, czy używa zadbanych, czystych narzędzi, przyborów. Jak zorganizowana jest przestrzeń, to się właśnie odnosi też do salonu mobilnego, że tak powiem, tak? Czy, czy widzisz, że te włosy są poukładane, czy byle jak rzucone po prostu gdzieś tam, czy ty musisz te włosy podawać, czy, czy osoba sama się tutaj ogarnia, to już będziesz o, oczywiście wiedziała dopiero podczas zakładania. Ale pamiętaj, że zawsze możesz zrezygnować, nawet w połowie, zawsze ci to będzie mniej kosztować niż jak dokończysz zabieg. Także nie bój się, jeśli coś ci tylko nie gra, zaufaj intuicji po prostu i, i nie daj się zrobić w balon, że tak powiem. Więc powtarzam jeszcze raz, zwróć uwagę, jak wygląda przestrzeń, jak wyglądają przybory, czy wszystko jest czyste, zadbane, czy zgrzewarka jest na przykład obklejona włosami i starą keratyną, czy czymkolwiek tam, czegokolwiek ktoś tam używa. Punkt ósmy. Jest to takie ogólne wrażenie, które wywiera na tobie dana osoba. I tu nawet nie chodzi tyle co o sam profesjonalizm, co oczywiście jest bardzo, bardzo istotną rzeczą, ale czy po prostu czujesz się miło w towarzystwie danej osoby, czy jest, czy jest sympatycznie. Jeśli to jest salon, czy czujesz, tak to się mówi, tak zwane pozytywne fluidy w danym miejscu, bo czasami wchodzimy gdzieś i czujemy, że coś jest nie tak, że coś jest nie w porządku. Może czasem to być tylko dany dzień, dana, dana, dany moment, może ktoś ma gorszą, gorszą sytuację, może coś się stało w życiu prywatnym, Ale gdzieś w rozmowie myślę, że będziesz w stanie wyczuć, czy to jest osoba, z którą będziesz chciała spędzać czas. Bo prawda jest taka, że spędzicie razem dużo czasu. Same, sama korekta trwa zazwyczaj około czterech godzin, zakładanie powiedzmy w okolicach dwóch i pół, trzech. Dlatego jeśli kogoś nie polubisz, wręcz będziesz miała do takiej osoby awersję, nawet jeśli jest ona najlepszym fachowcem, no to jest spore ryzyko, że będziesz przekładała, przeciągała te wizyty od, od korekty do korekty, a to odbije się tylko i wyłącznie na Twoich włosach, a tego nie chcemy, tego chcemy uniknąć po prostu, tak? W punkcie dziewiątym zapisałam opinię. Tutaj można też podciągnąć followersów i, i jakieś lajki na Facebooku i tego typu rzeczy. Przy czym te opinie bym podzieliła trochę na dwa, że tak powiem, bo czasami ciężko jest zweryfikować, czy one są prawdziwe, czy ktoś tego nie kupił. O ile gdzieś nie wejdziesz w opinię i nie zobaczysz, że tam są, nie wiem, lajki i, i followersi gdzieś z Bangladeszu, z Chin czy skądśkolwiek indziej, no to, to czasami możesz nie, nie wiedzieć nawet, czy to, czy to nie jest na przykład fałszywa opinia, zarówno dobra, jak i zła. Także pamiętajcie, tutaj konkurencja nie śpi. Jak to kiedyś powiedziała jedna dziewczyna, którą serdecznie pozdrawiam, że każdy ma trupa w szafie, więc może się zdarzyć jakiś bubel. I teraz zwróć uwagę na to, jak dana stylistka odpisuje na ewentualne właśnie negatywne komentarze. Czy jest wulgarna, czy się odnosi z szacunkiem, czy, czy gdzieś się przyznaje do błędu, czy mówi, że go za, jak to się mówi, nie zażegnała, tylko załagodziła, o, czy było zadośćuczynienie, tego typu rzeczy. Uważam, że to wszystko ma znaczenie. I pamiętaj, to, że ktoś ma nie wiadomo ile followersów na Instagramie, nie świadczy o tym, że jest dobrym, dobrym stylistą, bo znam dziewczynę, która ma, nie wiem, około dwóch tysięcy followersów, a wiem, że jest zawalona pracą i ma terminy na dwa trzy miesiące do przodu. Także pamiętaj, nie ilość, a jakość. To nie świadczy tylko i wyłącznie o, o, o tym, kto jaką usługę dostarcza. No ja sama na przykład się przyznam, że bardziej działam na Instagramie niż na Facebooku. Mój Facebook trochę nie żyje. <laughs> Jak mi się przypomni, to coś wrzucę. Mam, mam w, w planach oczywiście zająć się tym porządnie i, i doprowadzić do porządku, ale wychodzi jak wychodzi. Tutaj też bym polowała, powiem Wam szczerze, na osoby, które piszą komentarze, na przykład właśnie na Instagramie, na Facebooku, jako klientki. Spróbuj do takich osób zagadać, zapytać, czy są zadowolone, jak to wyglądało i tak dalej, bo czasami się zdarzam, o, na przykład pisze do mnie klientka i się pyta, przyszła klientka, czy tam potencjalna, czy ja nie zniszczę jej włosów. No, ja nawet czasami bezpośrednio tak odpowiadam, no wie pani co, nawet jeśli tak by miało być, no to ja pani nie powiem, że ja pani zniszczę włosy, bo to by było bez sensu i tym bardziej uczulam właśnie taką osobę, żeby nie pytać tak wszystkich osób, do których dzwonią, bo oczywiste jest, że nikt nie powie tak naprawdę prawdy, jeśli coś jest nie tak, no bo No, no nie, wie pani co, zniszczę pani włosy, będą po prostu wyłazić garściami, ale ja zapraszam do mnie, będzie fajnie. No, no nie, tu pamiętajcie, osoba, która wykonuje usługę, zawsze będzie ją zachwalała, dlatego celujcie, uderzajcie do klientek, znajdźcie klientki, które już są wiele lat z daną osobą i naprawdę, naprawdę będzie dużo, dużo lepiej dla Was, jeśli pozyskacie właśnie taką opinię, a, a nie taką jakąś bezpośrednio od, od danej osoby, czy, czy gdzieś przeczytaną w internecie. Dochodzimy już prawie do końca. Punkt numer dziesięć to cena. Nie jest oczywiście tak bardzo ważna czy inaczej. Wiadomo, że każdy się, często są osoby, które po prostu sugerują się własnym budżetem, no i pewnej kwoty nie są w stanie przekroczyć. Z tym, że tak jak mówiłam, tu jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, czego oczekujemy. Jeśli mamy mało pieniążków do wydania, nie oczekujemy po prostu cudów i najlepszej jakości włosów, bo to jest nie do wykonania, bo o ile wysoka cena nie jest gwarancją idealnej jakości usługi, o tyle za niska jest właściwie pewnikiem dla Ciebie, że włosy nie będą najwyższej jakości. Włosy są drogie, a do tego wykonanie trwa, a czas jest też oczywiście jest pieniądzem, jak to się mówi, tak? Pamiętaj, że, że jest to usługa luksusowa, nie musisz tego wykonywać, nie jest to obowiązkiem, także weź to jak najbardziej pod uwagę. Pamiętaj, tak jak mówiłam wcześniej, żeby cena była adekwatna do jakości włosów. Nie chcesz przepłacić za włosy słabej jakości, bo to nie ma sensu. I jako punkt jedenasty, już ostatni, określiłam odległość. Tutaj chodzi o to, żebyś była w stanie regularnie pojawiać się na korektach. Jest to bardzo ważne dla Twoich włosów. Osoby o włosach rzadszych, cieńszych, delikatniejszych powinny się pojawiać częściej. Ja rekomenduję dwa do dwa i pół miesiąca, jeśli to są włosy naprawdę delikatne i rzadkie, lub jeśli ktoś nie potrafi się z nimi należycie obchodzić, to na dłuższą metę będą się niszczyć przy łączeniach. Jeśli masz włosy gęstsze, trzy, trzy i pół miesiąca, cztery to jest takie według mnie maksimum bezpieczne dla włosów, bo nawet włosy bardzo gęste, przenoszone po takim czasie nie da się już nawet idealnie szczotkując uniknąć jakichś drobnych czy większych splątań. Więc ta odległość nie powinna Ci y, przeszkadzać.